Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj skromny zestaw, megalinie, rubiny, szafiry i dwa razy pensja za 2 zł. Wzięłam tą pensję, bo nowy kolor i zielony u mnie, także do przetestowania. Rubiny i szafiry jest dzisiaj premiera, ja premierek nie robię ani wznowień, ale pan Andrzejek mnie namawiał, namawiał, także wzięłam jedną z numerem 1. Jak nic nie będzie, to do niego wrócę. Myślę, że zasady znane już po pierwszych premierach na kanale. No chyba że uda mi się tak wydrapać, wstawić szybciutko, że będę pierwsza, ale wątpię. Zasady proste, szukamy wygrywających liczb i szukamy złota. I co to takie jest? Skrzynia. Skrzynia mnoży nam wygraną razy 2. Stopni wygranych mamy 10 od dyszki do 400 tysięcy. Tutaj, tak jak w perłach i rubinach, no te 25 mogli zamienić na 30, ale już tu widzicie, pomału odejmują o te 5 zł wygraną. No ale co zrobić? I megalinie z kolei są z automatu z numerem 5, także nie było wyboru, rzuciłam dwie dychy i taki numerek mi wyskoczył. Także 34 zł wkładu. Zobaczymy, co z tego będzie, czy cokolwiek. Zaczynamy od pensji z numerem 50. Trzymajcie kciuki. I szukamy liczb bądź dwóch napisów pensja. Szukamy 17 i 25. A mamy 19, napis 26, 32, 16 i 1, także obokowo, standardowo i druga z numerem 88. Szukamy 17 i 9, a jest napis 11, jest wygrana, super, 32, 28 i 21, a pod 17 2 złote, ale jest kontrolne, to było chyba C. Tak, zobaczcie, jest 2 razy C, czyli 2 złote jest zera już na tym odcinku nie będzie. Teraz przejdziemy sobie do zdrapki premierowej, tak jak mówiłam, numerek 1.
Caught up in a daydream, I be in my mind all day,
No i zobaczymy, czy coś tu się uda znaleźć.
understand what I want in this place.
'Cause everybody wanna tell you bad things.
A tu gdzieś jest chyba kod do wypłaty.
Fame brings
No nie wiem, nieważne.
it'll never be.
A jest tak, u góry, tutaj widzicie, wystaje. Dla odmiany tutaj. A szukamy takich liczb. 26, 44, 41, 48 i 53. A mamy, co my tu mamy? 56, 16, 36, nie mamy trzydziestek. Oczywiście jak czegoś nie ma, to tego dają najwięcej. 18, dwudziestek, mamy jedną, przepraszam, chciałam powiedzieć, że dwudziestek też nie ma, ale jest 58, 57, 46, 19, 14 i ostatni rząd 11. Jest złoto, słuchajcie, super. Nie jest to skrzynia, ale jest złoto, czyli premierka będzie zaliczona z wygraną 42 i 29. A co pod złotem? 10 złotych. No ale jest. Tu mamy G. Jakaś druga. Jest GG, to jest 10 złotych. No i fajnie udało się znaleźć nie dość, że symbol, to jeszcze wygraną. No, pierdzielę od rzeczy, ale rano jest. <laughs> Raczej powinnam powiedzieć, że znalazłam wygraną, to jeszcze pod symbolem. No i drapiemy te mega linie. No, widzicie, z rana to takie ryzykowne drapanie. <clears throat> Przepraszam. Wiśnie i podkowa. <clears throat> Jak będę pomijać, a na bank będę, to sorry, ale no tak to u mnie jest. Wiśnia i podkowa. Wiśnia i podkowa. No ciekawa jestem, czy te linie coś dadzą, czy nie. Byłoby miło. Ok. Kolejne dwa symbole. Korona i arbuz. No, to jeszcze tylko klucz by brakował. Korona i arbuz. Jest arbuzik. Jest korona. Chyba tyle. Kolejne dwa symbole, popcorn i piórko. Czy gdzieś są takie symbole? Popcorn i piórko. Kurczę. Albo nie dowidzę, albo nie ma. Później się najwyżej znajdzie. Foto i cichobiegi. Jest foto, foto. Są i klapeczki. Lubię te megalinie, ale ostatnio jakoś nie za dużo ich drapię, bo coś przestały się spisywać.
Ok. Rower i winogrono. O, rowerków dali. Rower i winogrono. O, proszę, już klapeczki pominięte. Cała ja. Rower i winogrono. Jest winogrono, winogrono i rower. Sakwa i dzwon. Jest sakwa. Jest dzwon. Oj, to już ten klucz wątpliwy. Sakwa. O, już się rozbijam. Dzwon, dzwon. Okej. Tu mi spada, no, świnie. Diament i szminka. Diament i szminka. Więcej syfu niż to warte, nie? Albo nie ma, albo nie widzę więcej. Auto i pierścionek. Pierścionek chyba był. Tak jest tutaj. No i proszę, pominięte. Widzicie. Auto i pierścionek. Auto, auto i pierścionek. Nie widzę. <clears throat> Serce i prezent. Prezent widziałam, ale czy w serce było? Nie pamiętam. Prezent i serce. No nie, serca nie widzę. Okej. Moneta i łódź. Łódź to widziałam na pewno. O, i moneta też jest. Moneta i łódź. O proszę, ile łodzi. Moneta i łódź. Tu jest łódź i tu jest łódź. Ok, kolejne dwa symbole. Słońce i tęcza. Jest słońce, jest słoneczko. Gdzie wygrane. Ok, chyba tyle. Flaming i gwiazda. Flaminga widziałam na pewno. O proszę, jest i flaming, i gwiazda. Tu jest flaming.
Oj, ciemno to widzę. Naszyjnik i cytryna. O proszę, ciemno to widzę, jest linia. Pięknie. Pięknie. Czyli oprócz jednej małej pensji, reszta, wszystkie zdrapki wygrane. Bardzo mi się to podoba. Aż niemożliwe. Ostatnie dwa, zegar i biedronka. A piłka chyba była? Czy nie było? Nie. Zegar i... Nie, no nie było, bo by tu były linie. No już chciałam, wiecie. Popierdzieliło mi się z czymś. Piłka. Jezu, zegar i biedronka. No ile by to linii było. Okej, chyba tyle. Sprawdźmy sobie najpierw bonus. Patrzcie, jest dolar. No nie wierzę. Nie wierzę. To <laughs> zaraz sobie odkryjemy. Ja pierdzielę. No ładnie. Sprawdźmy sobie, co jest pod tą linią. 20 i tu co? Pewnie też 20. Sprawdźmy. Nie, 40. No pięknie. Piękny dzisiaj odcinek. Czyli czasem mniej znaczy więcej. Kontrolna, nie pamiętam, czy to D, czy to E. No właśnie, E. Czyli się chyba zgadza. No pięknie, słuchajcie. Gdzieś 34 zł wkładu. A ja tu mam tak, 20 pod linią, 40 dolarek bonus. Lubię mnie te bonusy, miałam naprawdę sporo razy tego dolara. Czyli tu mamy 60 zł. W premierce dzisiejszej dycha to jest 70. I tutaj 2, 72 zł na wydane 34. Także ładny dzisiaj plusik. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapeczkę, zostawcie subskrypcję, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Pa, pa, pa.